Jak zostać bogatym? Może dzięki inwestycjom na rynku walutowym. No tutaj jest szansa na duże zyski, ale też ryzyko jest ogromne. I o tym będę rozmawiał dzisiaj z panem Markiem Rogalskim z domu maklerskiego BOŚ. Dzień dobry.
Witam.
No to panie Marku, proszę mi powiedzieć, jak szybko można zostać bogaczem dzięki inwestycjom na Forexie, tak? Czyli na rynku walutowym?
A czy gdybyśmy mieli szczęście, łut szczęścia, kwestia kilkudziesięciu minut pomnażamy kapitał kilkakrotnie. Natomiast to jest łut szczęścia, czyli tak jakbyśmy wygrali w lotka. Więc tutaj tak naprawdę tym głównym elementem, który przyciąga do rynku walutowego inwestorów, jest to, że mamy dużą zmienność na rynku. Ta zmienność jest tak naprawdę dyktowana przez nas, czyli o co chodzi? Sławny i niesławny dla niektórych lewar, czyli dźwignia finansowa, powoduje, że mając złotówkę przysłowiową, inwestujemy za sto złotych bądź nawet więcej. Czyli to przełożenie zysku, ale i też straty jest duże. Czyli jeżeli na przykład wbijemy się właśnie idealnie w punkt rynkowy, załóżmy, że ktoś wymyślimy jakiś pomysł na, na zagranie i kupujemy walutę na rynku i łapiemy się na duży ruch, w tym momencie oczywiście możemy zarobić krocie. Ale tak mówię, lepiej być ostrożnym.
Czyli tak naprawdę zarabiamy nie z tej zainwestowanej złotówki, tylko mamy taki zysk, jakbyśmy zainwestowali sto złotych, prawda? To jest ta szansa i to ryzyko.
Tak, tak. Tak, czyli po prostu jakby mamy zysk przeliczany właśnie z, z tej kwoty, która jest razem z tym lewarem. Czyli załóżmy, że mam tysiąc złotych na rachunku, broker mi umożliwia zagranie za sto tysięcy złotych. I załóżmy, że rynek przesunie się o jeden procent, ja zarabiam sto procent, czyli mam już dwa tysiące na rachunku. Czyli po prostu to jest taki szybki przyrost portfela, który rzeczywiście może interesować właśnie tych, którzy szukają szybkiego zysku.
Był taki słynny sketch kabaretu Dudek, gdzie padło pytanie, ile trzeba mieć, żeby ryzykować, jak się straci, tak? No to jest to pytanie właśnie, jakie kwoty są tutaj potrzebne, tak? Ile?
A że są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi, że ryzykuj tyle, na ile możesz pozwolić sobie, czyli nie ryzykuj wszystkich swoich pieniędzy, czyli nie wkładamy naszych oszczędności z banku, z całego życia na Forex, bo jak coś nam nie wyjdzie, to możemy mieć tutaj jakieś spore problemy. Ale też z drugiej strony nie powinniśmy inwestować zbyt małe kwoty, bo to jest też taki pewien ciekawy przykład. Jeżeli inwestujesz tysiąc złotych na rynku walutowym, to będzie cię korciło, żeby ten lewar był jak największy, bo chcesz mieć od razu ten, te duże pieniądze. Jeżeli inwestujesz kwotę, załóżmy sto tysięcy złotych własnych, to już ciebie nie korci, żeby brać Lewar jeden do stu. Czyli jakby już grasz ostrożniej siłą rzeczy, bo widzisz, że mając sto, a jutro mam sto pięć, no to już mam te pięć tysięcy złotych, to jest jakimś pieniądzem, który jest coś wart. Natomiast ten niski rachunek, niska kwota powoduje właśnie to, że często inwestorzy naginają właśnie reguły ryzyka i niestety, ale inwestowanie z takim lewarem jeden do stu kończy się tragicznie.
Czyli jaka by była taka optymalna kwota?
Znaczy ja myślę, że to jest kwota dwadzieścia tysięcy złotych, yy, która już powoduje, że ten rynek staje się dla nas w miarę interesujący. Yy, I przy takiej kwocie grając ostrożnie, czyli no z głową, z niedużym lewarem, na takie trochę dłuższe trendy, a nie na takie ruchy parominutowe, dziesięć procent miesięcznie mogłoby nam się udać zarabiać, czyli dwa tysiące złotych miesięcznie moglibyśmy z tego mieć.
Czyli bardzo przyzwoity ten, ten, ten poziom zysku, ale właśnie co zrobić, żeby to się jednak nam udało, a żeby nie było tych strat? O czym pamiętać? Jakie takie e, przykazania są dla walutowego inwestora?
Znaczy, przykazanie pierwsze to jest właśnie unikaj ryzykownych zagrań. Czyli jeżeli jesteś, jeżeli widzisz, że rynek jest bardzo, tak powiem, wyhuśtany, jeżeli nie jesteś pewien do końca tego, co robisz, po prostu nie rób. To jest tyle ciekawe, że na rynku walutowym, jak to się mówi, te pociągi odjeżdżają ekspresy co paręnaście minut. To nie jest tak, że już teraz muszę kupić, bo, bo mi ucieknie, tylko mam do wyboru inne pary walutowe, mogę poczekać, mogę wejść za kilkanaście godzin, zawsze będzie jakaś okazja. Czyli gram ostrożnie, decyduję o ruchu takim no, dosyć przemyślanym. Po drugie, pewne doświadczenie jest wymagane, czyli to nie jest tak, że my się nauczymy tego rynku w ciągu dwóch tygodni i przeczytamy trzy książki, będziemy już potrafili robić pieniądze. Kwestia doświadczenia, obserwacji rynku, zachowań, psychologii zwłaszcza rynkowej jest kluczowa. No i mój plan, czy ja muszę po prostu mieć ten zarys planu, zarys działań, ale to nie jest plan, że kupię dzisiaj, co będzie za, za trzy godziny, tylko to jest plan, który powoduje, że kupię dzisiaj i myślę, co będzie za pięć dni, żeby ta moja droga po rynku była w miarę jakoś wyrysowana. I w tym celu no myślę, że na pewno tacy inwestorzy, którzy dopiero zaczynają coś robić, powinni obserwować ofertę brokera, czyli to, czy daje jakieś komentarze do rynku, czy daje jakieś wskazówki dla tak właśnie inwestorów początkujących, czy jakieś webinary. Jakby powiem tak, no ja osobiście zaczynałem inwestować na rynku dawno temu, jak jeszcze internet raczkował i to było trudne. Teraz mamy wiele możliwości, które rzeczywiście są fajne.
Czyli tak naprawdę, jeżeli mamy już tą wiedzę, jeżeli jesteśmy ostrożni, mamy łut szczęścia, no to szansa na to, żeby zostać bogatym dzięki inwestycjom na Forexie jest duża, prawda?
Znaczy, no jest na pewno szansa na to, żeby to był jakiś element naszego portfela, czyli yy, po prostu część pieniędzy inwestujemy właśnie na rynku Forex, natomiast no to tak jak mówię, robimy to z głową, bo to, bo to nie jest proste, to wymaga czasu i przede wszystkim ważna rzecz, nie dajmy się emocjonalnie wciągnąć w rynek, bo często spotykam osoby, które na przykład sprawdzają notowania na komórce co paręnaście minut. Budzą się rano, zamiast myć zęby, sprawdzamy Forex. Wieczorem przed spaniem sprawdzamy Forex. Nie to chodzi, bo wtedy jakby zamieniamy inwestowanie w hazard. To jest taka troszkę śliska jakby to bariera między tymi dwoma rzeczami. Czyli to musi być po prostu z głową i to musi być robione oczywiście w przemyślany sposób bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim gościem był Marek Rogalski z domu maklerskiego BOŚ i jak słyszeliśmy, można zarobić duże pieniądze na Forexie, ale trzeba być naprawdę ostrożnym, bo równie duże pieniądze można bardzo łatwo stracić.